Cześć, z tej strony Logopeda, widzimy się w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon i dzisiaj sobie pójdziemy sobie na średnią wyprawę i zabijemy ucznia nekromanty. Tak jak mówię, czekałem na niego, żeby w końcu przyszedł jakiś dobry item. Jest dobry item, bo daje 20% obrażeń dla Bond Huntera, którego już mamy i on będzie dobry, szwedzka ryba wioski, więc się czeka. Idziemy moim zdaniem najsilniejszym składem, jakim się grało w mojej pierwszej podejściu do tej gry. Nie, wszystko rozkurwiał ten skład, czyli na przodzie jakiś tank, zazwyczaj właśnie krzyżowiec, druga linia Dismas, trzecia linia Healerka, czwarta linia Hiena. Oczywiście on działał bardzo dobrze, miałem dobre trinkety pod niego skomponowane i jego głównie działa w ten sposób, zaraz wam powiem, tylko teraz się skupię na tych, na rzeczach. W trakcie gierki wam powiem. Tak, dwie wody weź. On tam coś robi, on trochę stresu rzuca ten nekromanta. No jego głównie trzeba mieć... No szybko go trzeba znukować, no co ja mogę powiedzieć, bo on przyzywa, co atak przyzywa jakieś skurwysyństwa tam. Tak, zróbmy. On krwawienie daje, nie pamiętam w ogóle. Tak dawno go robiłem. Weź 8 pochodni, potrzebujemy na pewno. Może nie, może 7 nawet. Może będziemy wracać, bo najpierw pójdziemy na bossa i potem pójdziemy sobie walczyć, więc zrób tak. I może z 3 klucze, tak byśmy to zrobili. I wszystko to już. Ta ma puzderką. Też nie wiem, czy puzderka Dismasowi nie dać. Dobra, może być.
Mastery over life and death was chief among my early pursuits.
Fabuła.
I began in humility, but my ambition was limitless. Who could have divined the prophetic import of something as unremarkable as a twitch in the leg of a dead rat?
No, i dowiadujemy się o tym. Ta fabuła jest tak stopniowo opowiadana, tak jak mówiłem, każdy boss ma swoje odzwierciedlenie na wyższym poziomie, nie? Na przykład zabijamy ucznia nekromanty, na wyższym poziomie będzie jakiś, na przykład jakiś, nie wiem, niesforny nekromanta, a na samym końcu będzie jakiś zajebisty nekromanta. <laughs> I tak się bijemy. I on teraz opowiada historię. No tutaj się dowiedzieliśmy, że zaczął się...
A devil walks these halls. Only the mad or the desperate go in search of him.
Dowiedzieliśmy się, że interesował się właśnie walkami i z tymi, i wskrzeszaniem ludzi. Jakby to tak ładnie zrobić. Dobra, tu już nie wrócimy. Co zrobię te walki? No nie może... Może mnie to będzie boleć, może nie, ale mam nadzieję, że damy radę. Bo nie chcę się tu wracać. Krótko wam to z piłki powiem. Tak mi się tu będzie cholernie chciało wracać potem. Bo boss będzie gdzieś tam na końcu, gdzieś tu pewnie. Dobra, zaskoczeni są, zajebiście. O, brawo Logopeda.
Znaczy się brawo, nie wziąłem jej do skoku. Ale chyba mam kupiony, no wydaje mi się, że jej to kupiłem. Dobra, zrób tak.
Their formation is broken.
Chyba zabiję jednego.
Maintain the offensive.
Tomek, zobaczymy, czy jednego zabiję. Może zabić, bo on będzie, on nieźle na kurwie. Tomek to jest rozkurwiator. Pokaż, czy zabijesz na raz. O kurwa, jest szansa.
Eradicate.
Tomek to jest high-endowy bohater już. A to był Reynard, nie? Nie przed śmiercią, tylko przed zamianą. W sumie spoko, że go tak uratowaliśmy, bo się z niego zajebisty bohater zrobił. Tak jak pewnie mówiłem wiele razy, ja go zawsze wywalałem, bo miał tą kleptomanię.
Destroyed.
Okej, odporność na osłabienie, jakieś tam pierdoły.
Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light?
I nie stwierdziłem, jak ta taktyka działa, że miałem tego Dismasa właśnie i Hienę i oni się obaj pierwsi zawsze ruszali, mieli taki damage i oni zawsze zabijali kogoś, kto rzuca ten, kto rzuca... A, nie spojrzałem na te skille, pokaż, że ci kupiłem. Tak, kupiłem ci doskok, ale teraz już nie wymienię w trakcie walki. I oni zawsze zabijali w pierwszej turze ziomka z tym, kto rzucał stres. Mniej więcej tak jak teraz to działa, tylko że no, że jeden zabijał, taki mieli damage, nie?
Confidence surges as the enemy crumbles.
Ten przód tankował, jak trzeba było, to może jakiś stres. 10-19. Jep.
Decimated.
A tutaj ci odda taką szczęśliwą ripostę za szóstkę. A co z przeszkodź tutaj? On jest nieśmiertelny, masz 44 HP, ziomek. Zrób tak, może z hieną dobijecie na spółę. Leczyć nie trzeba na razie. Mamy obozowisko. Wykurw mu. Jep.
Continue the onslaught.
To jest skład z dwójek i hiena na jedynce, więc oni tak fajnie działają.
Destroy them all.
Patrz, jak sobie razem spokojnie. No ale idziemy też na bossa, więc ja tutaj nie będę, powiedzmy, nie będę mu dawać łatwej walki.
This expedition at least promises success.
Otwieraj, bo chcemy te heirloomsy. Gdzie na? Wracamy, jak pójdziemy górą czy dołem. Ja bym chyba poszedł w lewo, do przeszkody i potem wrócił.
The match is struck. A blazing star is born.
Bo mnie starczy chyba nad pochodnie, bo daleko jest ten boss, w pizdu daleko jest. No tak jak mówię, jak mam taki pewny skład, z którym wiem, że nam pójdzie dobrze, to aż się tak nie musimy spinać. Ten boss nie jest jakiś super trudny. Im dłużej się z nim bijemy, tym gorzej, to tak wam powiem.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Hiena dobrze chyba rozbraja. O, masz 100%. Nie wiem dlaczego, ale masz 100%. Tu jest jakaś walka. Okej. A i znowu tego nie zmieniłem. Ja pierdolę logopeda. No dobra, zabiła teraz. Bo ona by zabijała z tego doskoku. Doskok ma strasznie chore obrażenia. I tu jest też właśnie takie ukryte, fajne... Dobra, nie możesz naraz kogoś zabić, tego na przykład. Jest takie ukryte, fajne combo, bo oni mogą sobie skakać wszyscy?
Executed with impunity.
Zaraz wam to powiem. Może się pokażę, może wam to też spróbuję pokazać. Oni tu wszyscy skaczą. A. Jeśli nam dobrze podejdzie tura, to jest możliwość zrobienia czegoś takiego, że krzyżowiec wyląduje na trzeciej pozycji i sam może szarżą wjechać w kogoś. <laughs> Bo wtedy na przykład ten skacze z Dismas do przodu, Dismas skacze do przodu,
Obliterated.
Hiena skacze za krzyżowca, który jest na drugiej pozycji, krzyżowiec spada na trzecią i potem krzyżowiec leci do przodu i taka zabawa, nie?
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Spoko składzik. W sumie nie wiem, czy dobrze wziąłem, bo po walce z nekromantą będzie prorok. Co tutaj jest? Tak, żebym tylko spojrzał. Dobra, pudełko, dobra, cofniemy się trochę. Że nas to nie zaboli jakoś, jeśli chodzi o stres. No, zajebiście, opłacało się. Idąc do tyłu, idziemy wolno, to raz i stres wchodzi. No, piątka wleciała. Nie wiem, nie mogą się odwrócić niestety. Tak ta gra jest zaprojektowana. Wracamy tutaj. Pochodynka.
The way is lit, the path is clear.
No i tak już mam zaraz mieć pełny ten.
We require only the strength to follow it.
A też chcę powchodzić, bo tutaj zawsze jest szansa na ukryte pomieszczenia, ale po tej części już nie będzie. Poradniki do Yasuo, dawno was nie było. Oj, nie wymieniłem ich. I nie wiem, ja nie wiem, ja dostanę zaraz, po prostu jestem tak głupi, czy to jest takie ciężkie, żeby kurwa wymienić bohaterowi skilla.
Back to the pit.
Tak to jest, jak się nagrywa i się potem, nie wiem. No i będą strzelać, a ten się zesra, nic nie zrobi z tej pozycji Tomek.
Be gone, fiend!
Tak to zajebiście rozegrałem. Zestunuję jednego przynajmniej, żeby nie szczelił. Ty możesz stres ściągnąć. Ale możesz też uleczyć. Za jeden. Sprzeczka, sprzeczka. Jep. No nie fajnie. Nikogo to nie cieszy.
Press this advantage. Give them no quarter.
Tego dobij, bo go zabijecie z Dismasem teraz na spółę. Tak żeby Tomek, no... Chociaż musiałem wyleczyć tą babkę, no ale nic na to nie poradzę, że tak dostała. A sporo hajsu, sporo hajsu.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Patrz, Logopedo, to jest tak kurewsko ciężkie, żeby dać ten doskok tutaj. Temu na walkę, nie wiem, czy będę dawać ten strzał siedzący, chyba nie. Dobra, zostańmy tak, jak jesteśmy. Poradniki do Yasuo mijamy. Czy ja tam chcę iść w prawo? No trochę za dużo już tych bitew będzie. Obawiam się, że za dużo przesadzam z tymi bitwami, więc sobie pójdziemy w lewo. Przednio dawałem z tej z dwa jedzonka, tak żeby nie umarła na... Może żeby na Death's Doora nie wpadła tylko, to jest w sumie najważniejsze teraz. No wyjebujcie z tym, nie chcę tych poradników do Yasuo, na siłę je tu wciskacie. Tak nikt nie ogląda. Chrobaki. No żeby się nie ruszyły przed nami, ale teraz mam hienę i mam Dismasa, to oni się szybko ruszają. No i patrzcie, teraz kurwa, 19-18.
Another one falls.
Jeb. Ona wszystko ściągała po prostu do mojej hieny.
Another abomination cleansed from our lands.
I się wymieniają miejscami, nie? I on sobie może znowu skoczyć. Zajebista sprawa. To jest taka bitwa, więc się możemy trochę wyleczyć. Poluję jeszcze na coś do leczenia dla Westalki, ale to będzie ciężko znaleźć. Opcja jest za bossa właśnie dostania tego. Plus 10 do rozbrajania pułapek.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Mogę to wziąć? Mogę coś wywalić. Co ty masz? Jakieś tam itemy masz takie. Mogę to dać jej. A, to nie mogę jej dać tego. To muszę jakieś triki zrobić z Afryki. Mogę dać ci to. Co to jest? Lin z wałniku. To zrób tak. Ty sobie wymień z tym. A ty sobie wymień z tym. Takie triki z Afryki zrobimy.
Zwiadeks? Zwiadek, bardzo ładnie. Może jakieś ukryte pomieszczenie by się przydały trapozehedrony. Uuu, jest. Właśnie nie wiem jak to jest. Też ktoś napisać, czy zawsze jest ukryte pomieszczenie na wyprawie średniej i długiej, bo ja tego nie jestem do końca pewny. Czy jest zawsze właśnie. Motas bonus do rozbrojenia pułapek. Ile masz? 110%, no właśnie. Ale te hieny, te takie wszystkie mobilne postacie, one zawsze mają dużą szansę. Czy to chcę już teraz otwierać, czy może poczekać sobie? Nie mam slotów. No ale może gold wyleci, to się będzie stakować. Jeden klucz muszę sobie zostawić na pewno, więc na razie zróbmy... Albo to łopatą sobie otworzę, no. To otworzę łopatą.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Portret, który bym wziął najchętniej, ale nie mam miejsca. Jakby wleciał 3, to bym wziął. Portret się do 3 stakuję. Boss będzie w lewo albo w prawo. Raczej w lewo, bo tam jest dłuższa droga, tak obstałem, więc idziemy sobie tutaj. Pułapeczka. Może będzie jeszcze z jedna bitwa najwyżej. Skrzynka jest pusta. Pochodni mam jeszcze sporo. Tego na razie nie biorę, bo i tak to będę wracać. Dzisiaj będzie jedna misja, niestety, ale długa i ją tak zrobimy od A do Z, można powiedzieć. Śmiesznie. Tu raczej bossa nie może być, no nie wierzę w to, że tam jest. Bym się chciał pobufować, bym się chciał. Przed nim trochę. A może jebać te bufy na tego bossa? Dobrze, że unik. Tu mi zapal, bo chcę widzieć, co się dzieje. Fajnie jakby tu zjadł, miał pewność, że tam nie ma walki już. No. Jest przeszkoda i nie ma walki. I jest boss. Dobra, to obozowisko. Chociaż nie jest potrzebne jakoś super, ale zjedz się.
A spark without kindling is a goal without hope.
Bez stresu w ogóle wchodzimy. I teraz perki, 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 kwerki. Ja chętnie bym wam dał to tylko. Na Dismasa bym poszedł full. Fajne jest kombo tutaj z tą modlitwą, bo jest ochrona jeszcze na wszystkich 5, że mniej damage'a dostajemy. Ale ja wam powiem, że jebać to. Wiem, że nie można gro. Zrób się w Boga tej gry, bo ty będziesz się skakać i strzelać tak naprawdę, więc... Może tak być. Koniec. Dobra, pogwizdał.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
O! Zajebiście, bo jeszcze buff jest do damage'a. Tylko nie wiem, chyba dam na hienie w takim razie. To jest chyba 30%, chociaż mógłbym go nastakować na Dismasie, ale no. Dobra, raczej bez problemu go zrobimy.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
Tu jest przeszkoda. A tu gdzieś była przeszkoda? Nie. Dobra, ustawmy ich do pionu. Znaczy nie ma chyba potrzeby. No go trzeba znukować. Ja nie wiem, jakie ma szansę na zdodżowanie spela. Znaczy zdodżowanie ogłuszenia, ale powinno być raczej dobrze. Bo on jest chyba plugawy, nie? Jeśli nie mylę. Tak, jest plugawy.
Towering, fierce, terrible, nightmare made material.
Pierwszy się rzuca. Stresik, ale mamy zero stresu, więc nas to nie bolu. I przyzywa takie gówniksy. Ja ci pokażę, co to znaczy koniec. Tnij.
Nie mogę jeszcze zaskoczyć teraz, więc rzuć. Lecę w niego. Mogę najwyżej jednego wznaczyć. Masz 76% szansy, ja mam 110 plus 30. Ciężka matematyka. Mam sporą szansę, mam 80% szansy, żeby cię ogłuszyć.
In radiance may we find victory.
Kurwa. No by to ułatwiło. Strasznie by to ułatwiło. O, może mu wywalić. No dobra, zabij tego. Chociaż nie powinienem, bo ciała zostawiają. No, nie powinienem. On ma też inne spele, tylko nie wiem, czy on spamuje tym stresem, ziomek. Trochę to jest irytujące. Tym bardziej jest irytujące to, że nie chce mi go ogłuszyć ta moja kapłanka. Dobra, ciało do tyłu poszło, zajebiście. Teraz się bawimy.
A powerful blow!
Jep. Powinien go nukować. Oni go w sekundę zjadają. Może go ogłuszysz? Halo, halo, masz dużą szansę. No co jest, no kurwa? Czy ja coś... Nie, on ma... Ile on ma? A, 75, nie 55. No dobra, no jeszcze jeden spell rzuci i umrze potem. Chociaż nie, dobra, to do widzenia.
With no living sinew to actuate them, will these walking bones finally fail?
Do widzenia. Z niego zawsze, bo to często wlatują takie trinkety właśnie. Kontynuuję przygodę. Trochę stresu dostaliśmy, to jest bardzo niefajne. Mogę to na odwrót zrobić, nie musiałem się tak bufować, szczerze potem. Ale też z drugiej strony ten boss był głupi, nie wiem, zbugował się chyba. Znaczy nie wiem, dlaczego użył dwa razy tego samego spela. Ma chyba 3 spele albo 4 ma ten nekromanta. Taki, że wyrywa na mięso i przyzywa innego kościa. No miała być epicka walka na bossie, ale <laughs> było jakieś zlepek gówna, jeśli mam być szczery. Dobra, to ja nie będę schodzić na dół. Nie chcę mi się was zamęczać to raz, bo tam jest daleka droga. Czy tam jest pułapka, mógł sobie stres na tym ściągnąć. Ale dobra, i tak nie będę mieć miejsca na wszystko. Tu używamy tego. Jeden klucz muszę zostawić, oczywiście. Jakieś popiersia, które bym wziął, bo mi są bardzo, ale bardzo potrzebne. To widzę z tego chujowego przedmiotu, bo wszyscy mają przedmioty, mają. Ale bez problemu, no. Dobrych bohaterów miałem dobre buffy, więc się nie ma co dziwić. Z nim jest walka ciężka, jak on długo dajemy grać. Czekajcie, bo ona ma 110, ja to źle policzyłem. 110, 75, 30, to mam 140. No jakieś 60-70% miało na tego stuna i dwa razy nie wszedł. Niestety. Dobra, idziemy na górę. Sprawdzimy sobie tam na końcu. O, urny są. Dobra, to tu wrócimy na pewno. Sobie po ciemności otworzymy. Dobra, kurwa, co ta hiena tu robi na tej trzeciej pozycji? Halo, logopeda. Halo, strzał.
The ground quakes.
Halo. Halo, cios. Jeszcze jedno halo będzie. Halo, ogłuszenie.
Halo, zajebanie. O co? Nie zabił? Najmniejsze obrażenie musiał wziąć. Haha, ale to musi być głupia śmierć. Zrobić komuś uniki i potem umrzeć. Halo, szalone cięcie. Jeb.
Well struck.
Oj, napierdalają. Nie no, fajny pierwszy boss zrobiony. Ataki tam bez strat.
Seize this momentum.
Dobra, otwier to. Chociaż nie powinienem tego otwierać.
Push on to the task's end.
Kleptomania moja własna taka. Ty idź do tyłu, hieno, bo ty musisz skakać. Spoko zaskoczenie. Jakby to zrobić? Ty byś musiał polecieć tu. Oj, nie zabił go. Nie fajnie. To ty zrób doskok. No zróbmy tak, pokażę wam to. To jest to, o czym mówiłem.
Decisive
I on teraz ląduje na trzeciej pozycji, ląduje. Krzyżowiec. Masz, mam nadzieję. O Jezu, ja mu świętej szarży. No dobra, dobra, dobra. <laughs> Nic nie było. No Jezu, jeszcze chyba dostanę stres przez moją głupotę. Nie. Logopeda, czemu ty jesteś taki głupi i się chcesz popisywać? Myślałem, byłem pewny, że to ma. Dobra, zginie od... O, unik, zajebiście. W sumie ma teraz dużo uników. 10 uników ma z tego, jest tak nabufowany. No, by mógł to normalnie tej szarży użyć tego właśnie ziomka tutaj, no ale nie wiedziałem, że mu ją zdjąłem. Chociaż powinien do tyłu teraz się wycofać. No dobra, i tak giną. Sarkofag.
Foolish horrors, brought low and driven into the mud.
Sarkofag to były skarby albo losowy perk dobry. To ty to otwórz. Masz jakiś perk do zniszczenia? Masz kurzą ślepotę, dobre, żeby nie było tego samego przypału, który zawsze ze mną jest. Ukryte skarby, 600 golda. To muszę zostawić. Pokaż, czy tam jest przeszkoda, czy mogę wykurwić to. Jest przeszkoda. Ale jest też jakiś jeden obiekt, więc... No, umówmy się. Poza tym ja chyba tak mam sloty, wszystkie już będą zajęte, jeśli dobrze kojarzę. Pochodnia i jedzenie za to, i klucz za to wchodzi. No, to wszystkie sloty już tak będą mieć zajęte. Dobra, nie wracam tam, bo i tak dużo z tej wyprawy mam. Mała szansa, że tam coś było lepszego. Jedynie golda bym sobie mógł jeszcze dostakować. Tak teraz patrzę. Gaś.
Darkness closes in, haunting the hearts of men.
Z tego klejnoty lecą, więc to się opłaca robić. Jakąś dostałem... Co to jest? Łącznie oprych plus 5 do obrażeń od stresu, 2 kryta. To jest za gówno. No kryt, okej, ale... W ogóle mi się nie podoba. No nic. Chodźcie tam, halo, do tego pomieszczenia. O, dostaliśmy tą głowę. Właśnie nie wiem, jak to działa, bo one są losowe, ale zajebiście, bo nareszcie nam dobry run, dobry run. Tylko żeby to wziął jeszcze. Bo czasami właśnie z tego te głowy powinny lecieć z kolekcjonera. Ja nie wiem, czy to jest zbugowane. Bo tu zamiast trapozohedronu to wyleciało, nie? I są takie trzy unikalne głowy. Brakuje jeszcze takiej, co zadaje damage i która nam daje ochronę. Takich głów brakuje. Dobra, teraz się skupmy, tylko żebym tego nie zjebał. Tak, nie? Dobrze myślę. No i tak, wszystkie sloty zajęte, jakieś trinkety na sell. Tak, wracamy. Zajebiście. Moje życzenia zostały spełnione.
Bo chciałem tą głowę, bo ona... Fakt, dostajemy dużo więcej obrażeń od stresu, czyli jak ktoś będzie celował w naszą kapłankę, to nam obrywa, ale ta głowa zwiększa o 30% lecznicze zdolności. A mamy dużo leczników teraz i heal jest bardzo ważny w tej grze. O, dobrze się powiedziałem. I 12 koła wyprawy, więc bardzo ładnie. Bez problemu na razie idzie. Powoli nam idzie, to fakt, zgodzę się, że nam powoli idzie. Jezu, musiałeś tego zeza dostać. No i co to jest? Jak ta gra jest spierdolona i traci dobrego perka, bo teraz u Dismasa są wszystkie perki są dobre, nie? I jest coś takiego, że jeśli on dostanie perka, to randomowy zabiera ten drugi, nie? I da fuck, i najlepsze stracił. Jak mnie ta gra wkurwia. No, nie masz chyba walki dystansowej, szczerze mówiąc. No, nie, chociaż ma ten taki zwój, to chyba jest tylko... Ale mnie ta gra irytuje, no i stracił tego twardziela, no ja pierdolę. Fakt, mogłem temu zapobiec, no ale mówią, że leczenie teraz, znaczy utrwalanie perków teraz jest strasznie drogie na początku tej gry. Strasznie drogie.
Even these dirt-covered bones have their uses.
O, zajebiście. Ej, to z tym mam chyba farta.
Put them to work.
Nie wiem, jak działają te... Chyba, że mam zwiększoną... Mam zwiększone? Gdzieś to sprawdzę. Rozgrywka. Nie, mam normalne wydarzenie miejskie. Mam ten tryb Darkest Dungeon. Też mnie ktoś o to pytał, czy ja na tym gram. No tak, oczywiście, bo to jest normalny tryb, że w kryty wchodzą minionom. Można grać, ale są cheaty praktycznie. Znowu ulepszenie darmowe. Chyba do gildii, nie? Trzeci poziom. Tutaj mam ile? Też mam trzeci poziom. Ja chyba dał tutaj mimo wszystko. To najdroższe jest. Nie, szkoda, że nie piszę, ile kosztuje, nie? Wtedy mógł to ładnie sprawdzić. Tak, to jest najdroższe, weźmiemy sobie to.
A sharper sword, a stronger shield, anything to prolong a soldier's life.
O, już w kuźni się dach nie zapadł. Naprawiliśmy dach w kuźni. Zajebiście. Właśnie nie wiem, bo w poprzednim ranie ani razu mnie wszedł te wydarzenie, że mam darmowe ulepszenie. Nie wiem, od czego to zależy w ogóle, więc jestem ciekaw, czy to jest wszystko losowe, czy coś, co robimy w grze, ma wpływ na te wydarzenia. Dismas dostał raka. Jeśli poznam celność, no nie, to tak nie boli, no ale idź. Czekaj, najpierw zobaczymy, jakie są wyprawy. Może być jakaś wyprawa na trzeci poziom, to was wezmę. Kryt chujowe, bo nie gramy w ogóle po tego rogala. Księżycowa szata. Ona jest fajna, jakbyśmy chcieli składać itemy już pod takie chodzenie w ciemności. Widzicie, oni teraz mówią, że nie, jeśli nie idziemy na krótką wyprawę, bo wbiliśmy poziom. Haha, nie idziemy tam. To jest fajne. No, to jest bardzo fajny ten talizman Schulera. A co mamy tutaj? Mamy kociołek, to jest też dobry item, ale ja bym poczekał jeszcze może dla kapłanki zwój, coś takiego. Bo to jest drugi boss od razu, bo mamy już strasznie poziom, znaczy bossowie się pokazują, jeśli zwiększamy poziom danej wyprawy. My już mamy na czwartym poziomie, więc no. O, a chujowy, minus 5 obrażeń. A następną wyprawę pójdziemy sobie po to najpewniej do norowisku. Teraz już tego nie będę robić, mam 31 koła. Na razie tej kasy nie wydaję, bo tak jak naprawdę mówiłem, nie ma sensu, bo dopóki nie zupgrade'ujemy sobie pieca, to nie ma sensu nowych bohaterów dobierać, nie? Bo im dłużej, im bardziej mamy większy level, to tym bardziej nas kosztuje to ulepszanie. Na przykład teraz ile? Ma trzeci poziom? Ile ci kosztuje zbroja? 3600. To jest w pizdę dużo.
No, mogę wam to kupić, pokazać. Już jest trochę taniej, nie? A jak to ulepszę do końca, dopiero potem zacznę budować, no to jest powolna rozgrywka, nie? Ale na to wpadłem po poprzednim ranie, że tak można grać. Że nie za szybciutko do przodu, o, że tak powiem. Ale warto też mieć drużynę na trzecim poziomie gotową do wyjścia, bo jeśli byłaby jakaś wyprawa, na której jest coś ważnego, to można to zrobić. Mam dwa miejsca jeszcze w ogóle. Pokażcie tutaj. Ja już teraz biorę tylko dobrych, nie biorę. Mam w dupie to, czy tam nie wiem, czy byłeś bratem od kogoś na przykład. Jest takie gówno znowu. Też nie chcę inwestować. Wiem, bo ktoś mi pisał, że mogę inwestować, jak mi się nie podobają bohaterowie, no ale po co? No, nie mam takiej potrzeby teraz, żeby o, potrzebuję bohaterów, bo nie mogę gdzie iść. No na razie mam gdzie iść. Wszystkich tutaj czekają, żeby gdzieś pójść. To bym bardziej musiał zrobić. Będę musiał znowu te ruiny robić, bo po pierwsze w ruinach lecą. Bo kurwa, żeby ich wyleczyć z tych wszystkich ich spierdolin jakieś... A to teraz nie przeżyję tego. Chyba że ktoś wie i może mi napisać w komentarzu, że tak to działa, no ale nie, no stracił to. Dostał wycofanie zamiast twardziela i obrony 10 ochrony dostał wycofanie. Yeah! Mogę w tył chodzić teraz, zajebiście. Ekstra. Marzyłem o tym. Kogo na leczenie jeszcze wywalę przy was? Tomcia by wypadało wywalić. Ale tych nowych co ja wziąłem, czekaj. Adrian już jest gotowy, dobra, ma to nerwowość, to jeszcze jebać to. Ty masz egomanię. O Jezus, oni obaj są tragiczni. <laughs> Czemu jesteście obaj tragiczni? Ale mają dobre perki, dobra, już przeżyję tego gold stracony. Ale w sumie mam ładnie też, ładnie mam już bibliotekę szpitalną zrobilowaną. Bo leczymy perki lecznicza cały czas. Ile to kosztuje? Patrzcie, kosztuje 5k teraz, żeby komuś to zaklepać. To jest dużo, no bez przesady. Myślę, czy tego nie zrobić. Będę to teraz robić, ale jak będę patrzeć, czy mają 5 perków, nie? Bo normalnie się nie mogą tego zabić. To samo uwielbianie to ja nie wiem, co to w ogóle jest ta obsesja na sobie. No, chyba jakieś lustro to może, nie wiem, odjebie. I Dismasa trzeba na leczonko wysłać. Też nie jestem pewny, ale chyba choroby, jeśli ich nie leczymy, to one się mogą mogą się w obozie, powiedzmy, no, rozwinąć, nie? Rozszerzyć i na innych pójść, więc ja to wolę leczyć, jak widzę chorobę. To jest jeszcze tanie w miarę, więc no, wyjebkę mam na to. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Następna misja będzie w Norowisku. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!